Ani strona Cookie Julia, a dziś, moi drodzy, słuchajcie, będziemy mieli nowy dom, słuchajcie, i poznamy jego sekrety mniej więcej. I słuchajcie, pokażę wam, bo będziemy mieli też, no, co nieco, widzowie, zobaczycie zresztą w dzisiejszym odcinku. No i dajcie łapkę w górę z dzwoneczkiem. No dobra, kochani, więc teraz idziemy, a właściwie to będziemy za chwilę jechać na tej deskorolce. Zobaczymy, gdzie postawi ten dom. Może, widzowie, tutaj. I zobaczymy ten nowy dom, słuchajcie. Podobno on jest megaśny. Zapytam się mojego brata, gdzie on jest. Tutaj? To ten?
Na samym końcu?
No.
To ten.
Okej, widzowie. Zobaczymy. Mhm. Jest ten domek, słuchajcie. Mamy, on jest mega śliczny, słuchajcie. Tu pewnie was zastanawia, co takiego jest. Tu jest basen, słuchajcie, basen. Ale słuchajcie, że on jest chyba za Robuxy, czekajcie. Nie, to jest premium. Gdzie jest on? No dobra. Mamy tu również kamerę, ale to może nie spoilerujmy, co jest w domu. Tylko po prostu, no. Tu podobno jest jakiś basen, bo Kitty Bella nagrywała taki podobny odcinek do mojego. Ale gdzie on jest? Ten gościu myśli, że to jego dom. Lol. To nie twój dom, gościu. No dobra, póki co no. I możemy tu oczywiście rozpalić ognisko. No fajnie. E, dobra, to Igor mniej więcej. Okej, widzowie. Tu mamy... <gasps> Wow, złoty przycisk YouTube'a. Że co, widzowie? Na milion, widzowie, zdobędę taki przycisk na żywo i wam pokażę, widzowie. Mega, widzowie, zdobyć taki przycisk w ręku i pieniążki, widzowie. A pieniążki na was, widzowie, wydam mniej więcej na profesjonalne kamery, na wszystko dla youtuberów. Więc, widzowie, klikajcie do łapki w górę, bo naprawdę będzie się działo. Um, tu oficjalnie klikacie tą łapkę. O, i zmieniacie na przykład takie tło. Na takie, na taką kurtynę, na taką łąkę i różne takie rzeczy. Mm, dobra, może zostawmy te newsy. Dzisiaj będzie bardzo, bardzo chłodno. Bardzo, bardzo, bardzo. Szykujcie się, pozna... <laughs> Nie no, ja nie wiem, co, co, co dać. Więc no. Tu nawet mamy, słuchajcie, takie... Takie bardziej, słuchajcie, profesjonalne studia. Też takie będę miała, jeśli klikniecie supika.
No dobra, tu mamy Brookhaven. Takie Fortnite'y. No dobra, tu jeszcze był Minecraft, ale no dobra, nie będę wam tu spoilerować wszystkiego. Mamy tu oczywiście wyjście. Jak to się rozpala ognisko? Mhm. Okej, nie wiem, jak się rozpala ognisko. A nie, tutaj! Widzę, tutaj mamy taki przycisk i dzięki niemu się rozpala takie ognisko. Wow. Mega. No dobra, kochani, może tam też jest jakiś przycisk. I to poszukamy. Mhm. Dobra. Jeśli wy znaleźliście, to napiszcie w komentarzu, gdzie jest, bo ja za bardzo nie wiem. Uff. Znak domu? Możemy znak domu dać. No dobra, kochani, tu mamy nawet auto. To chyba nawet mojego brata. No dobra, zobaczymy dalej, co mamy. Dalej tutaj mamy, słuchajcie, taki bardziej... Mm, łazienka. Jeju, zapominam często polskich słów i używam takie angielskie jak bakeroom. Mm, bedroom. Mamy tu kuchnię. Takie coś. No i oczywiście takie. Mhm. I mamy również srebrny przycisk. A to już na mniej subików, czyli widzowie, na mniej więcej tysiąc. Na tysiąc subików mamy takie coś. O, ktoś przyszedł. Dzień dobry. Proszę tu wejść. A dobra, nie, nie, to nie. No dobra, kochani. Igor, powiedz mi, gdzie jest ten safe?
Chodź tu. Chodź tu do mnie.
No.
Tutaj.
Wow! Zobaczcie, widzowie, i tu jest tajne przejście oficjalnie, zobaczcie. Tu, gdzie jest ta kuchnia, wchodzicie w taki krawężnik, no i macie, słuchajcie, tu taki sejfik.
Można też inaczej.
Klikacie. Mój sejf nie jest zabezpieczony, dlatego no. No i da się wyjść. Macie kasę. Rozumiecie? Macie kasę.
Dzięki. Okradłem cię.
A, a, a.
Okradłem cię.
Jestem taka rich bitch.
W tym samym miejscu, gdzie ja miałem taki domek.
Mm. No dobra. Tu mam nawet newsy nowe. Newsy o moich subskrypcjach. Mam nadzieję, że jest kliknięty subik. Igor, nagrywaj mnie na TikToka.
Dobra.
Czekaj. O dobra, tutaj i się przebieram tematycznie.
Na moim super iPhone'ie trzynaście Pro.
Chodź. Czekaj. O. Jest. No i dawaj, nagrywaj mnie.
Nie, na komputerze.
Mm. Mm, jakaś typiarka.
Dobra, na, nagrywaj się, dawaj.
E, czekaj, tylko typiarka pyta, czy chcę mm, ją zaadoptować.
Dwa, jeden, zero.
No. Niestety, typiarko.
Dawaj, nagrywaj się.
Dobra. To tak. Seven dog. E, na przykład takie coś. O. O. Widzicie, jakie robię?
Telefon.
Jakie robię wigimasy. O. I takie coś ja jeszcze umiałem. Ja jeszcze umiem takie coś. Na dwanaście łapek, słuchajcie.
Czekaj.
Podam mój, mój własnoręczny TikTok.
Czekaj, jest włączony monitor. Włączony jest monitor.
Monitor jest włączony?
Tak, wyłączony.
A.
No zobacz.
A co ma monitor do, do, do telefonu?
No, bo wszędzie ktoś nagrywa.
<gasps>
Jeśli nikt nie,
Ktoś spalił mój dom. Pewnie ta typiara, która chciała, żebym ją adoptowała.
nikt nie spalił. Nikt nie spalił przecież.
Nie no, nieważne. Ogień był. No dobra. To, że nie chcę kogoś adoptować, to nie znaczy, żeby ktoś mi robił przykrość. No dobra, zobaczmy, yy, gdzie to jest. Może to też chodzi o safe. O, i da się na przykład tu w rogu też się schować. To też jest okej. Dobra, safe jest bezpieczny. Dam tu również bardzo ważne coś. Czyli mój znak YouTube'a. I widzicie, widzowie, tu też się da schować.
Julka przyjechał.
Więc jeśli chcecie po prostu, no, chowany, no to jak najlepiej tutaj, po prostu w tym domku. A, Igor, spadłam.
Julka.
Ale to nawet dobrze, że spadłam, bo teraz wam pokażę, słuchajcie, e, basen.
Julka.
Igor! Nie mów do mnie Julka ciągle. Mów Cookie Julka. <gasps> Wow, co to jest? To pewnie jest, widzę, takie coś.
Julia, ktoś przyjechał.
Co to jest?
Ktoś przyjechał.
O mateczko! Co to jest? Do jasnej, trzasnej. O, cześć. Ty piara jest mushroom. Team Mushroom jesteś. Widzowie, jeśli jesteście Team Mushroom, napiszcie w komentarzu, czyli Team Grzybki. No dobra, ja się, widzowie, przebiorę trochę.
Utknąłem.
A! Dobra.
Mm.
Ok. Gdzie jest ten basen? Igor, gdzie jest basen?
Za Robuxy.
Nie, Igor, ja się pytam na poważnie. Gdzie jest basen?
No on jest za Robuxy. Żeby kupić.
Nieprawda?
No, kiedy Bella jest miała.
Mm, no dobra. Mamy tu oczywiście plac zabaw. Wkradliśmy się do czyjegoś domu. Słuchajcie, jest fajnie. Dzień dobry. A! No dobra. Dzień dobry. Ja chcę tu powiedzieć, że państwo zdobyli najlepszy znak YouTube'a, jaki mógł istnieć. Halo! Nikt nie otwiera. Dobra, widzowie, sprankujmy. Um, dzień dobry. Dzień dobry. Oby mówiła po polsku. <gasps> O nie, no, no. Masz. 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 I masz. Nie! Ja nie chcę być pani dzieckiem. Mm, ej! Pani nie zdobyła tego znaku. No, kurde! Weź mnie babka zostaw. Masz. Ty zdobyłaś, kochana. Znak. Znak YouTube'a. Widzowie, wy zdobyliście. Szkoda, że tu ludzie nie są z Polski. Czasami. Tu ludzie są tylko z Anglii albo z innych krajów. No z Anglii akurat mi to za bardzo nie różni. Ale wiecie, no z innych krajów też są. Dobra, ogólnie jutro chyba nie będzie odcinka, bo yy, o piątej musimy wstać do Zakopanego. Więc raczej nie. Wątpię. No dobra, kochani.
Więc teraz... Pyta się to... Co ta babka ciągle przy... Co ja z nią mam? No i kolejna, no! Udaję, że coś robię tutaj. Igor, co ty tu robisz? Dlaczego ty tu jesteś policjantem?
Jestem policjantem, zatrudnili mnie.
A!
Parę sekund temu.
E, jak je zablokować, żeby nie szły do mojego domu?
Ale to chyba też jest za Robuxy.
Nie, Igor. Nic nie za Robuxy tutaj. Nie! Zobaczcie, widzowie, tu mamy różne domy. I tu jej dom, słuchajcie, tej babki, która ciągle przychodzi do mojego. Ale ona ma ładną fontannę! O ja! Widzowie, to, widzieliście wy to? Napiszcie w komentarzu, jakie następne mają być sekrety. Może nie mają być sekrety, może chcecie jakąś inną gierkę. No dobra, widzowie, wy wybieracie, no i papatki, widzowie, pa! Pa!